Siemanko ludzie, z tej strony gryfciu, witam was w kolejnym odcinku z Heroes and Generals Kariera Ruska. Słuchajcie, tutaj się w sumie dużo nie zmieniło, bo w dalszym ciągu mamy P P D i tak naprawdę no nie zapowiada się, żebyśmy jakoś niesamowicie szybko mieli zmianę broni zrobić. Natomiast na pewno chciałbym P P S-a. Myślę, że P P S jest taki zdecydowanie lepszy od tej P P S-y. Tak mi się przynajmniej wydaje, słuchajcie, bo to też w sumie nie wiadomo. Aha, bo tu mamy dwa wybory trybu strzelania, pojedynczy i ciągły, okej. A P P S mamy tylko ciągły. Obrażenia ma P P S na pewno większe, słuchajcie. No i mniejsze, znaczy większe skupienie tutaj ma w porównaniu do P P S-y. Z tym, że P P S ma więcej amunicji. Dokładnie, więcej, dwa razy więcej w sumie bym powiedział. Czas przeładowania ma o sekundę i trzy dziesiąte większy, więc no tutaj słabiej troszeczkę. Ale szybkostrzelność ma o prawie sto pocisków na minutę większą, więc no to tak powiem wam szczerze, że ciężko tutaj zrównoważyć. Na pewno no myślę, że słuchajcie, jednak ten P P S jest lepszy, tak mi się przynajmniej wydaje. No P T R D by było najlepsze, no ale, no ale, no ale. Nie no, tak szczerze to ten P P S myślę, że będzie tutaj najlepszą możliwą opcją. No ale to tyle, słuchajcie, nie będę tutaj się rozgadywał bardziej no, i tak pieprzył. Natomiast ruszamy z grą. Okej, słuchajcie, jesteśmy w grze, także ruszamy, ruszamy tutaj twardo, nie ma na co czekać, rozstawiamy się. No i oczywiście koledzy z gazem tutaj już czekają, widzę. Będą nas gazować, a nie, to nie ta drużyna, przepraszam. Jakby to było w Niemczech, to byśmy mogli powiedzieć, że będą nas gazować. No a tu to możemy my gazować ich. Nie, my też ich nie możemy gazować. To Niemcy będą nas dzisiaj gazować, no tak, no standardowo bym powiedział. Natomiast my ruszamy na A. No tak, dwa na dziesięć ten wybór, wolałbym na B w tym momencie jechać. Tym bardziej, że ten gościu jakoś tak, no niezbyt szybko zasuwa. Szczerze powiedziawszy, mogłoby być lepiej. No, wiesz, ustaw się tak, żebyśmy od razu pojechali na C. Po co masz stać jakoś tak dziwnie? No, ziomek, pomyślisz o tym? Być może byś o tym pomyślał? Już w szóstkę tutaj siedzimy, no nieźle, nieźle. I nadgoniliśmy trochę tak szczerze, bo Niemcy przejmowali szybciej od nas to C, słuchajcie. Niż my A oczywiście, nie? A teraz jest tak mniej więcej na równi to się zakończyło. Jedź, przyjacielu, jedź. Ja sobie nisko tutaj będę siedział, o, kabura od pistoletu. Jakieś biegi, nie biegi, ja nie wiem co on... Czy on się wbił właśnie na murek, słuchajcie? To jest moje pytanie, czy on się wbił właśnie na murek? Oczywiście, że tak, dlaczego by nie? Dobra, jedź z tym murkiem, nie pieprz tutaj. Ten też nisko widzę siedzi. A co tam? Jak wszyscy, to wszyscy. No wjeżdżaj, wjeżdżaj na to C, wjeżdżaj, ale nie przez murek, ziomek, nie przez murek. Dobra, idziemy. A to mój, Boże, ale się zlękłem.
Dobra, jeden dostał, drugi dostał, trzeci dostał. Tylko to nam niestety nic nie daje. Jest czterech na dwóch. Więc powiedziałbym, że tak trochę słabo. Niestety. Dzień dobry, panie Ruski. Tu nikogo nie ma? Jestem w szoku. Dzień dobry, do widzenia. To co? Nie padł! Nie padł! No nie, no, no nie, no nie. No to, to już było lekkie przegięcie, słuchajcie. To było lekkie przegięcie. Miało być tak pięknie, wyszło jak zwykle, niestety. Mam nadzieję, że się zrespię na tym gazie tutaj, żeby nie było lipy. Bo jak się nie zrespię, to trochę gorzej. Tylko pytanie, czy on będzie atakowany tutaj, bo jak nie będzie, to mogę. Jeżeli ktoś, ktokolwiek do niego strzeli, to tak naprawdę szlak to wszystko trafi. O, super, udało mi się. Tylko żeby on się tu nie rozbił nigdzie i będzie, będzie git. Dzień dobry, do widzenia. Hops. Przejmujemy to C na spokojnie. Na spokojniuszko mamy zwiat, kolejny zwiat wbity. Tutaj będzie zamiast Niemiec przejeżdżał, więc trzeba uważać. No nie, no jakim cudem w ogóle z tego P P D nie mogę trafić dzisiaj? Ja jestem w szoku, słuchajcie, totalnie w szoku. E, suka blać. Jedne, jedyne co mogę powiedzieć, suka blać. Generalnie tak jestem na drugim miejscu, więc no, jest jak jest. dwa jeden dwa, no słabo, no mogłoby być lepiej, no ale no niestety jest jak jest. Zobaczymy, czy nasi zdołają utrzymać to C. Chociaż szczerze, powiedzia-, szczerze powiedziawszy raczej wątpię. Jakieś choróbsko mnie, słuchajcie, łapie. To jest jeden wielki minus tego wszystkiego. Bo jak mnie złapie jakieś choróbsko, to dupa nie odcinki będą. No nie, no nie rób tak. Tak to ty nie możesz jeździć. Weź trochę zwolnij, ziomek, zwolnij. No jaki kurwa? Kretyn, jeszcze szybciej jedź. Ja, ja nie mam siły, słuchajcie, do tych ludzi, naprawdę. Czasami nie mam do nich siły. On generalnie pojechał na respa, jak widzieliście. Co jest, no, największą chyba możliwą głupotą, jaką można zrobić. No ale no trudno, no pojechał to pojechał. Ja to bym chciał sobie tutaj wyjechać bokiem, bo wiem, że się da. Wiem, że się da, więc tak też zrobimy. O Jezus. Co ja robię? Nasi oczywiście, no genialne to było. Wskakują do wody. Tutaj trzeba uważać, bo no, ci Niemcy mogą być dosłownie wszędzie. Jest ich tu dwóch. Dobra, z tego P P D K to ja tak nie trafię. No kurwa, giń! No dobra, dobrze, że mam więcej amunicji, słuchajcie, to tu nie ma problemu. Bo jakbym nie miał więcej, to tak naprawdę byłaby totalna lipa.
Zneutralizowano, oczywiście tu granaty gdzieś lecą wszędzie, więc trzeba na to uważać. Do widzenia. Dobra, Chudefa zginął. Jeszcze ktoś na pewno będą, słuchajcie, tu jechać zaraz, to trzeba powiedzieć wprost, ale póki co to jest taki lajcik, bym powiedział. Natomiast my musimy się udać na A i na C, no bo jakby nie było, no straciliśmy w tym momencie oba. I to zdecydowanie stracimy oba. A ze względu na to, że wszyscy nagle się rzucili, słuchajcie, na B. Nagle! Jak wcześniej nikomu nie przeszkadzało, że to B było niemieckie, tak teraz wszyscy nagle się, słuchajcie, na B rzucili tak, żeby szybciej chyba grę skończyć. No ale chyba nie spodziewali się tego, że Niemcy sobie tam nie będą przejmować tego A i C. Tak chyba stwierdzili, że a my se pojedziemy na B, to oni wszyscy pewnie też tam pojadą. No oczywiście, że nie. Dobra, ruszamy w takim razie na C. No A jest ich już. To widać, słuchajcie, to widać, słychać i czuć. Natomiast fajnie by było tutaj podjechać. Jakoś tak, no, żebyśmy byli niezauważeni, co jest no mało możliwe tak naprawdę. Siłą rzeczy. Zginął ten Niemiec? Zginął. Następny tam był na balkonie. O fuck, no nie no, relakson mnie dziabnął. On na balkonie znowu, a. To ja w niego strzelałem przed chwilą, okej, nie ma sprawy. Oni nam znowu, słuchajcie, B biorą. I to jest taka, no, gra na żyletkę, bym powiedział, bo albo szturmujemy A i C, albo szturmujemy B. No jeżeli już mamy szturmować tylko jedną stronę, to wolałbym, żebyśmy szturmowali to A i C, niż to cholerne B, które jest nikomu niepotrzebne do niczego. No chyba że będziemy przegrywać to, no to wtedy będziemy brać co popadnie. Tak szczerze powiedziawszy. Ja to tylko mam pytanie, czy to tak trudno, słuchajcie, przejść się. Tak, idealnie ten granat. Idealnie bym powiedział. Totalnie idealnie. Ten ziomek zginął? Nie, on jest tam. Mhm. To super. Jedziesz czy nie? A, tu jesteś. Dobra, to jedź, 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 przyjacielu, jedź. Nie stresuj się, po prostu, słuchaj, jedź. Tylko nie wjeżdżaj na żadne murki, no bo to jest, no, że tak powiem, słabe. No i spróbujemy, spróbujemy to C. No, no B na pewno nikt z nas nie przejmuje. No jak to zresztą widać, słuchajcie, że nikt nie przejmuje. Wszyscy mają to w dupie. Wszyscy w tym momencie są na C i na A. To jest jakby, no powiedzieć, tutaj taka główna flanka w tym momencie.
Do widzenia. No co za idiota rzucił we mnie granatem. Dobra, musiałem go zabić, bo normalnie masakra, słuchajcie, masakra. Dobra, bierzemy w takim razie tutaj H P, no i zasuwamy na górę. No myślę, góra to jest tutaj takie najbezpieczniejsze miejsce. W tym momencie przynajmniej. Zobaczymy, co te Niemcy tutaj jeszcze będą robić. No mam nadzieję, że ten czołg tu nie przyjedzie, bo jak przyjedzie czołg, to jesteśmy no, w głębokiej i szerokiej, bym powiedział. Czy im tak ciężko, słuchajcie, zabić Niemca, który jest obok nich? Ja nie mam siły, słuchajcie, ja naprawdę nie mam siły, totalnie. Spróbujemy na taką odległość go tam dziabnąć. Szansa jest. No dobra, już nieważne. Ile Niemców, słuchajcie, idzie, to jestem w szoku. Tam jest jeden gdzieś. Na daleko strzelam, jak widzicie, no exp przybywa. Jakby nie było, strzelanie kurde z P P D K na taką odległość to jest jednak wyczyn. Siłą, słuchajcie, rzeczy. Dobra, tu zginął, tu zginął, tam jeszcze idą. Ale ile ich idzie, słuchajcie? pięćdziesiąt procent mamy, to już nie ma tragedii. Warto by było to utrzymać tutaj tak dość długo. Tylko pytanie, jak długo jesteśmy w stanie to utrzymać, to jest inna sprawa. Generalnie oni nam biorą A, widzę. Więc trzeba się stąd ewakuować. No, no właśnie do gaza. Bie, leć, leć, ziomek, leć, bo mnie zabiją. Gdzie on jedzie? No nie, no to znowu ten Kacpro, co za idiota. I po co on tu jedzie? Ech, ja nie mam siły, słuchajcie, do tych idiotów. No nie wiem, po cholerę on jedzie naokoło, przez ich resp. Naprawdę, nie mam pojęcia. Ma jakiś chyba fetysz, słuchajcie. Wróć na pole walki. Super. Jeszcze niech nas wywali z gry, to będzie jeszcze lepiej. No come on, ziomek, jedź. Dobra, oni go nie zabiją. No jakby mogło być inaczej. Bo zanim w ogóle się zorientują, że on tu gdzieś jest, to już będzie po jabłkach.
On już generalnie jest na B chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje. Na bank on gdzieś tu jest. Bo chyba go nikt nie zabił. Dobra, przejmujcie to B. Na spokojnie. Nasi przejmują jeszcze A z tego co widzę. Albo i nie nasi. Super. Tylko co ciekawe, C się ostało nam. No właśnie. Do tego momentu. Teraz już nie jest nasze. A było, było naprawdę fajnie i znowu przejmujemy kurwa B i znowu na tym A nikt nie został. Ale to wszystko przez tego Kacpro, bo ja chciałem, słuchajcie, iść na A, a on se stwierdził, a pojedziemy wszyscy, słuchajcie, wszyscy pojedziemy na B. No genialne, po prostu genialne. On gdzieś tu jest, tylko nie widzę gdzie. Tam jest na pewno jakiś ziomek. I to na pewno nie jeden. Ja wiem, że ślepota tutaj dopada nie tylko mnie. Dobra, wiem, że on teraz nie wyjdzie. Chciałem go po prostu położyć, znaczy położyć na nim ogień. Chciałem... <gasps> Co to? Joj, tam z boku, tego to nie widziałem, słuchajcie, tego to nie widziałem. No trzeba uważać, trzeba naprawdę uważać, bo C jest niczyje w tym momencie. B, no, albo przejmujemy to B, albo tak naprawdę z tym B nie robimy nic. I jedziemy na A i C. No ale to już wiecie, to już wszystko zależy. Zależy od tego, jak leży. Hm. Tak się zastanawiam, słuchajcie, zastanawiam się, co z tym faktem zrobić. Nie no, trzeba jechać na B, no wprost trzeba jechać, słuchajcie, na B, ze względu na to, że jest lipa i nam w tym momencie przejmują. I to, no nie powiedziałbym, że mało nam przejmują, bo po prostu nam przejmują. No nie, no z jakiej racji to jest, że mój tam stoi i on nie strzela do nich? Z jakiej racji, słuchajcie, to po co on tam w ogóle stoi? Niech se da spokój. Ej, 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 dobra, słuchajcie, trzeba coś tu wymyślić, bo no szczerze powiedziawszy, jeżeli teraz stracimy to C, teraz stracimy to B, nie będziemy mogli ich przejąć, bo się rozdzielimy, no to możemy to jeszcze przegrać. I to taka prawda, słuchajcie, że jest szansa, że jeszcze to przegramy. No a ciężko by było, znaczy nie chciałbym przegrać wygranej gry, bo to trochę beznadziejne. No kurwa! Ten Zoltan mnie już zaczyna denerwować. Tym bardziej, że mnie łeb trochę boli dzisiaj.
Więc jak się denerwuję, to wiecie, to tak, taka pręga mi przechodzi przez czoło. Po prostu szlak mnie trafia wtedy. Dosłownie i w przenośni. Dobra, trzeba jechać na B. Nie wiem jak daleko, nie wiem czy uda nam się cokolwiek tutaj ugrać, bo biorąc pod uwagę fakt, że ci Niemcy są już coraz bliżej tutaj, no to jest szansa, słuchajcie, że nic nie uda nam się tutaj ugrać. No dawaj tym rowerem, no dawaj, come on. No dasz radę, to tylko kawałek. No dobra, walić to. Tu ktoś strzelał. Tak, postrzelamy sobie trochę z biodra, no i znowu mnie wypierdolili jak szmatę. Generalnie strzelam z tego biodra trochę więcej ze względu na to, że wprowadzili tą baretkę strzelanie z biodra. Nie wiem, czy ją wycofali już, czy nie, bo jakoś nie widzę tam, żeby mi się, że tak powiem, ładował postęp w niej. No a jakby nie było, przydałoby się to. Bo ja uwielbiam strzelać z biodra, o czym wy doskonale, słuchajcie, wiecie. Więc no... No kurwa! Nie no, ja nie mam pytań, słuchajcie, ja nie mam pytań. Ci Niemcy są już wszędzie. To B jest bez sensu. Totalnie jest, słuchajcie, bez sensu. No trzeba jechać w takim razie na C i na, na A. No bo tak naprawdę, jeżeli oni się tam tak rozstawili, to po co mi iść tam? Po jakiego chuja? To jest jeden punkt. Oni niech se go przejmą, niech se go trzymają, nawet niech se no, robią z nim co chcą, nawet go mogą gwałcić. W momencie, w którym my mamy C i A, to oni tak czy siak przegrają. Więc no jedyną szansą jest, żeby oni przejęli tak naprawdę to C. Gdzie jak chcą w ogóle utrzymać, no trzy procent jeszcze mają w tak w sumie. Bo teraz będzie dziewięćdziesiąt siedem. Dokładnie, czyli jeszcze trzy procent mają do utrzymania. Ja wątpię, że ja w ogóle zdążę dojechać, słuchajcie, na to C, zanim się gra skończy. Jeszcze dwa procent, a ja jestem o, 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 kawał drogi stąd. W zależności od tego, czy oni zaczną brać, to nie zaczną. No to już jest G G. Związek Radziecki wygrał. Jest! Tak jest. Tak jest. Także widzimy się, słuchajcie, zaraz z lobby. Okej, słuchajcie, także jesteśmy w lobby. No i tak, pięćset czterdzieści sześć expa żeśmy wbili, więc nawet spoko, naprawdę nawet spoko. Mogło być lepiej, no ale nie ma tutaj co narzekać. cztery tysiące siedemset, z czego tysiąc osiemset, czyli trzy tysiące na rękę. Nawet fajnie, nawet fajnie. Byliśmy na drugim miejscu, wyprzedził nas Lolp, który miał K D trzynaście na dwa, więc no, zdecydowanie nas wyprzedził. My mieliśmy sześć na dziewięć. If you know what I mean. <laughs> sześć zdobyć, no i pięćset szesnaście expa. No tutaj tak z tym expem to jakoś się nie popisałem. Mogło być lepiej, zdecydowanie mogło być lepiej. No ale jest jak jest, słuchajcie. To tyle jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, o, możemy pistolet kupić. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz. Dziękuję wam za oglądanie, no i zapraszam was do kolejnych odcinków. Na razie, no i cześć! Podobał ci się filmik i chciałbyś zobaczyć więcej? Subskrybuj.